Wspomniemy teraz w zaleceniu o witaminie D. Proszę Państwa, no to jest jedna z tych witamin, którą musimy suplementować ze względu na to, że żyjemy w takiej szerokości geograficznej, a nie innej. I zalecenie brzmi tak: zbadaj aktualny poziom i wyrównaj ewentualny deficyt suplementem. Tak? I moja taka rada tutaj, nie róbcie tego na własną rękę. Nie idźcie do apteki, nie kupujcie witaminy D i bierzcie, nie wiem, bierzecie 1000, 2, ile tam bierzecie tych jednostek. Uważam, że należy na początku zrobić badanie laboratoryjne, żeby wiedzieć, jaki macie poziom, z jakiego poziomu startujecie, jaki macie niedobór, ile potrzebujecie uzupełnić tej witaminy, aby dojść do poziomu optymalnego. A ten poziom optymalny jest jaki? 75 nanogramów na mililitr. Czy ktoś ma taki poziom z Państwa? A czy w ogóle ktoś zna swój poziom witaminy D? No, jedna osoba. To jest bardzo ważne, także proszę, weźcie sobie to do serca. Większość osób ma poziom około 10. Osoby, które znam, którym próbowałam pomóc, gdy chodzi o wyrównanie tego niedoboru czy deficytu, ma totalny niedobór witaminy D. To się przekłada i na samopoczucie, i na wchłanianie wapnia, i na wiele innych kwestii. Stosuj suplement w zimie w odpowiedniej dawce, to jest zalecenie oficjalne, a latem staraj się korzystać regularnie, ale rozsądnie ze słońca. Niestety są takie sytuacje, kiedy latem też trzeba suplementować witaminę D, no bo jeżeli się ma jej niedobór, słońce tej sprawy nie załatwi. Gdy mamy głęboki niedobór, słońce podtrzymuje, tak, ten poziom w naszym organizmie. No i wskazane jest łączenie witaminy D z witaminą K2. A 90% Polaków nie suplementuje i ma niedobór witaminy D. Jest to udokumentowane, tak? Witamina D ma ogromny wpływ na funkcjonowanie naszego układu odpornościowego. Gdy chodzi o osoby, które zachorowały, to mam tutaj taką notatkę, że w pewnej metaanalizie przyjmowanie witaminy D3 zmniejszyło ryzyko wznowy nowotworu aż o 34%. Ma to znaczenie?